Hej, witajcie, z tej strony Twinblade, witam was w prezentacji mojego Blade Boxa, czyli paczki modyfikacji do Minecrafta. Okej, a więc może rozpocznijmy od przedstawienia tychże modyfikacji. BackPack, czyli dodaję do gry plecaki. Duży plecak, czyli taki jak dwie skrzynki pojemności, mały, taki jak mała skrzynka, możemy sobie je nosić, no i po prostu wygodna modyfikacja. Kolejną modyfikacją będzie Dynamic Lights. Dodaje nam pochodnię, która podczas gdy jest ciemno, rozświetla miejsce trzymana w ręce. Pyk, chwycimy, jest jaśniej o wiele. Ok, można już odstawić mo'creatures. Mod, który dodaje nam wiele mobków, wiele itemów i nawet różdżkę, która teleportuje nas do innego świata, gdzie możemy spotkać takie właśnie wiwerny, ale można również w normalnym świecie spotkać wiele innych mobów. Kolejną modyfikacją jest Mutant Creatures, która dodaje nam taki Hulk Hammer, który zdobywamy od właśnie tych zmutowanych zombiaczków, ale również są zmutowane endermany, creepery i inne. Może sobie zmieńmy porę dnia. Grimoire of Gaia również nam dodaje mobki oraz itemy. Ja wam pokażę same moby. Są to właśnie takie moby: Centaur, Yeti, Giga Knight. Następną modyfikacją jest Wild Caves, która dodaje nam takie stalaktyty, stalagmity, stalagnaty, jak zwał, tak zwał. Pokażę je wam, ponieważ mam tutaj niedaleko. A właściwie tutaj. Tutaj też jest również to z tej modyfikacji. A tutaj jest ten stalaktyt. Kolejną modyfikacją jest Minions, która dodaje nam stworki. Tymi czterema stworkami możemy się posługiwać i na przykład kazać im rąbać drewno, jednak my je sobie Usuniemy na chwilę, ponieważ nam są niepotrzebne. Trzeba spełnić pewne warunki, żeby je tak zespawnować. Invasion Mod, który dodaje nam Nexus oraz takie Rift Fluxy. Te Rift Fluxy, z nich można zrobić diamenty, iron, miecze i tym podobne, a tutaj gdy uruchomimy Nexusa diamentem, będą pojawiły się fale potworków i będziemy musieli ten Nexus bronić przed tymi stworkami. Następną modyfikacją jest Twilight Forest, znana wszystkim modyfikacja tworząca portal do innego świata i dodająca mnóstwo fajnych mobów i itemów. Następną modyfikacją jest Millenaire. Dodaje nam NPC-ty do naszego świata Minecraft. Wiele itemów. Niestety nie możemy otworzyć, ale okej. Każdy wie, jak mniej więcej wygląda ta modyfikacja. Ruins Mod, który dodaje nam ruiny do świata Minecraft. TimberMod, czyli po ścięciu drewna siekierą możemy rozwalić całe drzewo, a nie tylko jeden pień. Niestety nie udało mi się Treecapitator moda wgrać, ponieważ były problemy z Minecraft Forge'em i niestety się nie udało. InventoryTweaks, czyli możemy sobie tutaj segregować i tym podobne. Rei's Minimap, czyli w prawym górnym rogu widzicie minimapę. DamageIndicators, po uderzeniu jakiegoś mobka bądź najechaniu na niego widzimy w lewym górnym rogu stan jego zdrowia, czy jest przyjazny, nazwę, wygląd i tym podobne. I NEI, czyli ostatnia modyfikacja Not Enough Items, po kliknięciu E możemy sprawdzić, jak dany przedmiot można zrobić, albo co możemy z danego przedmiotu zrobić. Też dosyć przydatna modyfikacja. I to by było na tyle. Oczywiście BladeBox, czyli moja paczka modyfikacji, będzie się rozszerzała i możecie pomóc w jej rozszerzaniu poprzez pisanie, jakie mody chcecie w tej paczce. Oczywiście zadowolony byłbym, jeśli byście proponowali takie, które nadadzą tej grze RPG-owego stylu. Nie chciałbym żadnych buildcraftów. Planuję być może założyć osobną paczkę na tego typu modyfikacje.
A więc to by było na tyle. Ja będę prowadził serię z tej paczki, więc jeśli nie wiecie, co jak używać, albo nie chce wam się szukać czy coś, wystarczy, że mnie zasubskrybujecie i będziecie widzieć, kiedy dodałem odcinek z tej paczki. A więc do zobaczenia. Instalacja jest bardzo prosta, link jest oczywiście w opisie, więc nie muszę chyba tutaj tłumaczyć. A więc do zobaczenia, komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Pa, pa!